A teraz zapraszam Państwa do Tworkowa w gminie Krzyżanowice. Niedawno odrestaurowane ruiny zamku czekają na zwiedzających, a o tym, że warto tu przybyć, świadczyć może wyróżnienie w 25. edycji Ogólnopolskiego Konkursu Budowlanego Modernizacja Roku i Budowa XXI wieku. Ruiny zamku w Tworkowie są zabytkiem wpisanym do rejestru zabytków województwa śląskiego. Historia obiektu sięga średniowiecza, a najstarsze części obecnej bryły pochodzą z renesansowej budowli datowanej na drugą połowę XVI wieku. W roku 2020 obiekt zyskał zupełnie nowe oblicze, co zostało docenione w 25. edycji Ogólnopolskiego Konkursu Budowlanego Modernizacja Roku i Budowa XXI wieku.
W związku z tym, że zakończyliśmy rewitalizację ruin parku przyzamkowego, no, zgłosić ten obiekt jako warty podkreślenia i takiego zaznaczenia na mapie Polski, również do tej edycji konkursu. Cieszę się, że i dziękuję mieszkańcom i wszystkim, internautom, którzy głosowali, że zagłosowali na ten obiekt i udało nam się w tej kategorii obiekty zabytkowe wygrać ten plebiscyt. A teraz czekamy na ocenę merytoryczną fachowców złożoną z ekspertów, budowlańców, architektów z całej Polski.
Tutaj także władze gminy mają nadzieję na wysokie oceny i znalezienie się w ścisłej czołówce nagrodzonych. Ruiny zamku dziś wykorzystywane są jako doskonała baza do organizacji wydarzeń kulturalnych. Chętnie odwiedzane są też przez turystów. Średnio tylko w ciągu weekendu przybywa tu blisko 1000 zwiedzających.
Sam efekt promocji tego miejsca, tego obiektu, pokazania go szerszej publiczności w całym kraju, no, pozwoli na jeszcze większe rozpropagowanie właśnie tych ciekawych walorów krainy Górnej Odry, gminy Krzyżanowice, Tworkowa, Krzyżanowic, a w tym wypadku głównie ruin w Tworkowie i wieży widokowej.
Ruiny są otwarte dla zwiedzających codziennie w godzinach od 10 do 19. Wejście na teren obiektu jest bezpłatne, a dodatkową atrakcją jest możliwość wybicia pamiątkowej monety, która przypominać będzie o chwilach spędzonych w Tworkowie.